Siemka, ja jestem Judi, a w dzisiejszym materiale przedstawię wam sto zaskakujących ciekawostek na temat Pokemonów. Jeśli format materiału przypadnie wam do gustu, to pamiętajcie, żeby zostawić lajka. Jako że sam lubię wyzwania, to jedno rzucę i wam. pięćset lajków pod tym filmem i lecimy od razu z kolejnymi stoma ciekawostkami. Pasuje? Jeśli tak, to super! A teraz już nie marnujmy czasu i lećmy z tymi ciekawostkami. Pierwszym wymyślonym Pokemonem był Rhydon. Z tego powodu twórcy często dodają pomnik tego Pokemona w salach jako zachowanie pamięci o tym fakcie. Bulbasaur oraz Rowlet to jedyne startery, które w swojej podstawowej formie posiadają dwa typy. Ekans czytany od tyłu to Snake, czyli wąż, natomiast Arbok czytany od tyłu to Kobra. Jynx w pierwotnej formie był czarny, jednak jego kolor szybko zmieniono na fioletowy. Zapewne domyślacie się czemu. Nazwisko Asha powstało z głównego hasła Pokemonów, czyli Gotta Catch 'em All. Rozumiecie? Catch 'em, ketchum, oryginalnie. To Clefairy, a nie Pikachu miał być maskotką serii. Twórcy stwierdzili jednak, że ze względu na to, iż jest różowy, to może nie przypaść do gustu chłopakom, którzy uznają go za zbyt dziewczęcego. Stąd też zdecydowano się wybrać bardziej uniwersalnego, żółtego gryzonia. Miau z zespołu R jest dzikim Pokemonem. Mało brakowało, żeby Iris złapała go podczas próby zdobycia Purrloina. Ma to sens, gdyż jego relacja z Jessie i Jamesem jest bardziej na zasadzie partnerstwa, niż bycia zwykłym wykonującym rozkazy stworkiem. Slowbro jest jedynym do tej pory znanym Pokemonem, który może deewoluować. Wpis w Pokedexie mówi, iż w momencie, w którym Shellder się odczepi od jego ogona, staje się on ponownie Slowpokiem. W sumie nigdzie nie jest wspomniane, czy to samo dotyczy Slowkinga. Teoretycznie, gdyby Shellder odczepił się od jego głowy, powinien stać się Slowpokiem, jednakże nigdzie nie jest to wspomniane. Być może połączenie z głową jest permanentne, w przeciwieństwie do ogona. Vulpix początkowo miał się nazywać Foxfire, jednak zrezygnowano z tej nazwy z powodu podobieństwa do popularnej przeglądarki internetowej. Psyduck i Golduck nigdy nie miały typu psychicznego. Wiele osób uważa je jednak za Pokemony psychiczne z powodu anime, które wielokrotnie podkreślało ich psychiczne umiejętności. Dodatkowo typ psychiczny naprawdę by do nich pasował, jednak możliwym jest, że zaniechano tego z powodu istnienia w pierwszej generacji kilku innych psychiczno-wodnych Pokemonów, jak chociażby Starmie, Slowpoke czy Slowbro. Ciało Tentakula składa się aż z dziewięćdziesięciu dziewięciu procent z wody, pozostałe jeden procent to organy produkujące toksynę. Nazwa Luxraya nie jest przypadkowa. Pokémon ten ma potężny wzrok, pozwalający prześwietlać obiekty, w wyniku czego widzi przez ściany. W każdej głównej grze świat Pokémon był na wstępie opisywany przez profesora. Odeszło się jednak od tego w ósmej generacji. W regionie Galar swoje wystąpienie ma prezes Rose, a w regionie Paldea Clavel, dyrektor Uwa lub Naranja Akademii, zależnie którą wersję gry wybierzemy. Pierwsze dwa regiony, czyli Kanto oraz Johto, są bazowane na regionach Japonii o tych samych nazwach. Hoenn i Sinnoh natomiast czerpią inspirację z dwóch japońskich wysp. Region Unova jest bazowany na Nowym Jorku, Kalos na Francji, Alola na Wyspach Hawajskich, Galar na Wielkiej Brytanii, a Paldea na Półwyspie Iberyjskim. Dustox jest jedynym Pokemonem typu trującego, który ewoluuje z Pokemonów, które wcześniej nie posiadały tego typu. Istnieje kilka wyjątkowych Pokemonów, które posiadają aż cztery ramiona. Należą do nich Machamp, Graveler, Ledian, Barbacle, Cofagrigus, Metagross oraz Spidops. G S Ball posiada swoją nazwę od słów Gold i Silver, co jest nawiązaniem do kolorystyki Balla, a ta oczywiście nawiązuje do nazw gier z drugiej generacji. Marill jest jedynym Pokemonem, który może zmienić swoją płeć podczas ewolucji, choć jest na to jedynie dwadzieścia pięć procent szans prawdopodobieństwa. Ducklett i jego ewolucja, Swanna, bazują na historii o brzydkim kaczątku. W wielu przypadkach istnieją niewielkie różnice w płci Pokemonów. Najbardziej znanym jest jednak kształt ogona Pikachu, który u samiczek przypomina serce. Elitarna czwórka w regionie Paldea specjalizuje się w takich samych typach jak tamtejsi tytani. Tytan Ziemi, Rika, Tytan Stalowy, Poppy, Tytan Latający, Lary, Tytan Smoczy, Hassel. Grita ma różne typy Pokemonów, ale najmocniejszy z nich ma właśnie typ kamiennego tytana. Ewolucja Caterpie w Metapoda była pierwszą ewolucją, jaka pojawiła się w anime. Istnieje teoria mówiąca, że ciało Wobbuffeta nie jest tak naprawdę jego prawdziwym ciałem, a jedynie wabikiem. Prawdziwa forma miałaby znajdować się w ogonie. Cosmoem, mimo iż mierzy około dziesięć centymetrów, to waży niemalże tonę. Jest to spowodowane tym, że jest wzorowany na protogwiazdach, czyli gęstych, młodych gwiazdach, które mają zdumiewającą ilość masy wciśniętą w małą przestrzeń. No, a mimo tego aż był w stanie go podnieść. Pierwsza i jedyna do tej pory sala Pokemonów typu Ciemność pojawiła się w regionie Galar, a tamtejszy lider nosił imię Piers. W każdej generacji jest Pokemon podobny do Pikachu. W Johto jest nim Pichu, w Hoenn Pulsiminun, w Sinnoh Pachirisu, w Unowie Emolga, w Kalos Dedenne, w Aloli Togedemaru, w Galar Morpeko, a w Paldei Pawmi. W pierwszej generacji było tylko sto pięćdziesiąt jeden Pokemonów, a jednak przed premierą drugiej geny mogliśmy ujrzeć Pokemony właśnie z tej generacji w anime. Ho-Oh pojawił się już w pierwszym odcinku. Togepi podróżował z Misty już w regionie Kanto. Donphan miał swój debiut w pierwszym filmie Pokémon, a Marill towarzyszył ekipie Asha na Wyspach Pomarańczowych. Nazwa Ralts jest anagramem od słowa astralny, czyli gwiezdny. Slakoth jest bardzo leniwym i wolnym Pokemonem, co może być spowodowane tym, iż jego serce uderza tylko raz na minutę. Miejsce, w którym zlokalizowana jest Liga Pokémon w regionie Kalos, wzorowane było na katedrze Notre Dame, znajdującej się w Paryżu. Ma to sens, gdyż region Kalos wzorowany jest właśnie na Francji. Pokédex każdego regionu zaczyna się od trawiastego startera. Wyjątkiem jest Pokédex Unowy, który zaczyna się od mitycznego Victiniego, który posiada połączenie typu ognistego z psychicznym. Profesor Oak jest nie tylko znanym na całym świecie badaczem, ale też potężnym trenerem Pokémon. W przeszłości zdobył nawet tytuł czempiona Ligi Indigo. Region Sinnoh jest pierwszym regionem, w którym każdy z starterów w ostatecznej formie otrzymał dwa typy. W grach z drugiej generacji możemy udać się do Spalonej Wieży, jednak zanim doszło do katastrofy, miała ona zupełnie inną nazwę Była bowiem zwana mosiężną wieżą. W mandze elitarna czwórka z Kanto różni się znacznie od tej znanej z gier. W mandze próbowali doprowadzić do całkowitej eliminacji ludzi w celu stworzenia raju dla Pokemonów. Natomiast w grach pełnią funkcję wyzwania, które musimy przejść, by zostać mistrzem Pokémon. Jedynie w trzeciej generacji gier Pokémon pojawia się ojciec naszej postaci, który jest jednocześnie liderem. Imiona wszystkich profesorów do ósmej generacji pochodzą od nazw drzew. Idąc po kolei: Oak – dąb, Elm – wiąz, Birch – brzoza, Rowan – jarzębina, Juniper – jałowiec, Sycamore – jawor, Kukui – tungowiec molukański oraz Magnolia. W drugiej generacji, po pokonaniu Falknera, pierwszego litera specjalizującego się w Pokemonach latających, otrzymujemy T M Mudslap, czyli cios ziemny. Było to spowodowane tym, iż do drugiej generacji nie było T M-a o typie latającym. W remake'ach Heart Gold i Soul Silver został on zastąpiony przez T M Roost, który już posiada ten typ. Slowpoke i Scyther to jedyne Pokemony, których waga jest odpowiednikiem ich numeru w Pokédexie. Ash w Japonii nazywany jest Satoshi, podobnie jak projektant gier, który stworzył tę postać. W pierwszych grach Pokémon ciosy krytyczne były oparte na szybkości. Im szybszy Pokémon, tym większa była szansa na trafienie krytyczne. Jednak już w drugiej generacji twórcy odeszli od tego pomysłu. Dzięki temu w grach Red lub Blue idealnie było mieć Pokémony takie jak Alakazam, Gengar lub Electrode, gdyż dzięki swej niebagatelnej szybkości mogły bez przerwy zadawać krytyczne obrażenia. Brock jest jednym z nielicznych bohaterów anime, który posiada nazwisko. Brzmi ono Harrison. Według Pokédexa Tinkatuf atakuje Pawniardy i Bisharpy, by pozyskać z nich metal. Natomiast jego wyższa forma, Tinkaton, wybija kamienie w powietrze w celu ustrzelenia Corviknightów. Trzeba przyznać, że ma wyjątkowo złośliwe i mordercze usposobienie. Gry Pokémon z drugiej generacji, czyli Pokémon Gold, Silver i Crystal oraz jedna z najnowszych odsłon, czyli Pokémon Legends Arceus, to gry, w których mamy gwarantowane spotkanie z Shiny Pokémonem w trakcie przechodzenia podstawowej rozgrywki. W tych pierwszych jest to Shiny Gyarados, a w Legendzie Arceusa Pokémonem tym jest Shiny Ponyta. Natomiast w grze Pokémon Black dwa oraz White dwa po skompletowaniu Pokédexa można otrzymać Shiny Haxorusa. Ponadto za pokonanie Bengi, który jest wnuczkiem Aldera, otrzymamy w Pokémon Black dwa Shiny Gibla, a w White dwa Shiny Dratiniego. Każdy Regi reprezentuje jakąś erę. Regirock erę kamienia, Regice erę lodowcową, Registeel erę brązu, Regidrago średniowiecze, a Regieleki czasy współczesne. Ash nigdy nie użył Pokédexa do sprawdzenia swojego własnego Pikachu. Co prawda raz zrobił to jego Rotomdex, ale nie na polecenie Asha. Dodrio jest pierwszym Pokemonem, jakiego widzimy w anime, nie wliczając oczywiście czołówki. Jedyny sposób, by dowiedzieć się, ile znalazło się kluczy do danej pieczęci dla legendarnych Pokemonów z regionu Paldea, to udać się w miejsce pieczęci i sprawdzić liczbę łańcuchów, które pozostały przy bramach. Każdy czempion za wyjątkiem Dianty ma jakieś połączenie rodzinne z którąś z postaci z gier. Blue jest wnukiem Oaka, Lance jest kuzynem Claire, Steven jest synem pana Stone'a, Wallace jest wujkiem Lissy, Cynthia ma babcię, profesor Caroline z Celestic Town, Alder ma wnuka Benji, dziadkiem Iris jest prawdopodobnie Drayden, a Leon jest starszym bratem Hopa. Giovanni, czyli szef zespołu R, ma syna. Jest nim nasz rywal z drugiej generacji, czyli Silver. Garganacl i jego poprzednie formy mają w swojej nazwie N A C L, czyli wzór chemiczny soli. Nie jest to przypadkowe, bowiem Pokemony te zbudowane są właśnie z soli. Dragonite osiąga ponoć prędkość dźwięku, podczas gdy w grach Pokémon ma on bazową szybkość wynoszącą osiemdziesiąt, co nie jest wysoką wartością w porównaniu z innymi Pokémonami. No chyba że wartość ta była mierzona podczas wykonywania ataku Extreme Speed, to jedyne mające sens rozwiązanie. Dziewięcioogoniasty Ninetales powstał w oparciu o japońską legendę Kyubi no Kitsune, opowiadającą o lisie o dziewięciu ogonach. Pokemony mają maksymalnie kombinację dwóch typów. Gdyby jednak powstał Pokemon, który miałby wszystkie możliwe typy, to wciąż miałby jedną słabość, a byłaby nią wrażliwość na ciosy kamienne. W mandze Pokémon tacy liderzy z regionu Kanto jak porucznik Surge, Sabrina i Koga to jednocześnie członkowie zespołu R. Sisi z Wysp Pomarańczowych jest jedyną liderką, która nakłada na swoich przeciwników obowiązek używania określonego typu Pokemonów, a dokładnie typu wodnego. Istnieje kilka ataków, które nie robią absolutnie nic wartościowego. Należą do nich Splash, Hold Hands oraz Celebrate. Liderka z Wysp Pomarańczowych, Luana, jest pierwszą liderką, która specjalizowała się w podwójnych walkach, a było to zanim wprowadzono oficjalnie takie walki w trzeciej generacji. Każda Spinda ma unikalne dla siebie wzorki, a ich liczba wynosi ponoć cztery miliardy dwieście dziewięćdziesiąt cztery miliony dziewięćset sześćdziesiąt siedem tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt pięć. No, jest więc tego całkiem sporo. Flint, członek elitarnej czwórki specjalizujący się w Pokemonach ognistych, miał pierwotnie tylko dwa z pięciu Pokemonów o tym typie. Było to spowodowane tym, iż Pokédex Pokémon Diamond i Pearl nie zawierały większej ilości ognistych Pokemonów. Zmieniono to jednak szybko w Pokémon Platinum. Wyprodukowano jedynie siedem rodzajów kart Kadabry, po czym zaprzestano tworzenia kart z tym Pokemonem. Było to spowodowane pozwem od iluzjonisty, który twierdził, że Pokémon był na nim wzorowany. Dopiero niedawno, po wyjściu setu Pokémon sto pięćdziesiąt jeden, Kadabra ponownie powrócił do świata kart Pokémon. Tynamo i jego ewolucje to jedyne Pokémony bez żadnej wrażliwości. Spowodowane jest to tym, iż posiadają typ elektryczny, na który super efektywnie działają jedynie ciosy ziemne. Natomiast Pokémony z tej linii ewolucyjnej posiadają umiejętność Levitate, która chroni je przed atakami ziemnymi. Wydarzenia z regionu Paldea dzieją się po wydarzeniach z Galar. Świadczyć może o tym książka w Akademii, Historia Galar, która była w trakcie tworzenia przez Sonię podczas przygody w ósmej generacji. Wpisy w Pokédexie odnośnie danego Pokemona nie są takie same dla gier z tej samej generacji, poza nielicznymi wyjątkami. Istnieje kilka Pokemonów, których nazwy możemy przeczytać od tyłu i nie zmieni to ich wydźwięku. Należą do nich Eevee, Girafarig, Ho-Oh, Alomomola oraz Farigiraf. Trzema Pokemonami, które spłonęły w mosiężnej wieży, były prawdopodobnie Jolteon, Flareon oraz Vaporeon. Stąd też legendarne bestie mają odpowiadające im typy, czyli elektryczny Jolteon stał się Raikou, ognisty Flareon Enteyem, a wodny Vaporeon Suicunem. Munna, czyli Pokémon z piątej generacji, miał już być wprowadzony w pierwszym regionie Kanto. Świadczy o tym opis jednego z N P C, który opowiada o różowym, masywnym Pokemonie z kwiatowymi wzorami. Pokerus, czyli specjalny rodzaj pozytywnego dla Pokemonów wirusa, który był dostępny od drugiej generacji, został zwalczony w dziewiątej generacji i nie ujrzymy go w Pokémon Scarlet i Violet. Generacja piąta miała być swoistym restartem serii, stąd też numeracja ulic zaczynała się od numeru pierwszego, a wiele Pokemonów miało swoje odpowiedniki w regionie Kanto. A, no i w anime Ash zachowuje się, jakby zapomniał tego, czego nauczył się w ciągu czterech poprzednich regionów. Cramorant zwykle połyka Arokudy i nimi pluje, co jest jego formą ataku. Czasem jednak może się zdarzyć, że wypluje Pikachu. W mandze Mewtwo walczył za pomocą wielkiej łyżki. Łyżka nawiązuje do psychicznych mocy, jak w przypadku Alakazama. Jednak twórcy anime darowali sobie przedstawienie go z tą bronią. Watson jest jedynym liderem w grach Pokémon, który używa bezpłciowych Pokémonów. Jednak dzieje się to tylko w Pokémon Ruby i Sapphire, bowiem w Pokémon Emerald ma dodatkowo Electrike'a i Manectrica. Nanu, czyli Kahuna i oficer policji z Aloli, był niegdyś wspólnikiem Giovanniego, czyli szefa złej organizacji, którą jest zespół R. Zmienił się jednak i postanowił odciąć się całkiem od dawnego życia. Nazwa zespołu R, a dokładnie jego oryginalna nazwa, czyli Team Rocket, jest akronimem od ich motta, które brzmi Ride on the City, Knockout, Evil Tusks. Najechać, znokautować, złe kły. I choć dwie pierwsze sentencje mają jakiś sens, to złe kły wydają się brzmieć dziwnie. Jednakże w japońskiej mandze Giovanni nazywa swoich ludzi kłami zła, co sprawia, że zdanie nabiera sensu. Archie jest liderem teamu Aqua i wydawać by się mogło, że jest specjalistą od wodnych Pokemonów. Jednak co ciekawe, żaden z jego Pokemonów nie posiada wodnego ataku, a przynajmniej w podstawowym wątku gier. Oryginalnie Shiny Charizard był fioletowy z zielonymi skrzydłami. Zostało to zmienione w trzeciej generacji na rzecz czarnego ciała z czerwonymi skrzydłami. Blaziken był pierwszym starterem z Hoenn, który ukazał się w anime. Było to bowiem już podczas zmagań w lidze Johto i to właśnie Ash walczył z nim. Janine jest liderką z regionu Kanto, z którą walczymy w drugiej generacji gier i jako jedyna liderka z tego regionu nie została pokazana nigdy w anime. Startery posiadają podstawowe typy: wodny, ognisty i trawiasty. Działają one tak, że każdy jest na jeden z przeciwnych typów superefektywny, a na drugi nieefektywny. Wychodząc z takiego założenia, startery w przyszłości mogłyby mieć jeszcze kilka kombinacji typów. Należą do nich kamienny, latający, walczący, ognisty, stalowy, kamienny oraz ziemny, trujący, trawiasty. Sawsbuck może przybrać cztery różne formy, zależnie od pory roku. Pierwsze cztery litery jego nazwy są anagramem do tych pór roku. S. Summer, A. Autumn, W. Winter, S. Spring, czyli lato, jesień, zima, wiosna. Łącznie od początku pojawiło się tysiąc dwieście trzydzieści jeden odcinków anime Pokémon z Ashem Ketchumem. Licząc, że odcinek trwa średnio dwadzieścia jeden minut, to obejrzenie ich wszystkich zajęłoby wam około dwadzieścia pięć osiemset pięćdziesiąt jeden minut, co daje prawie czterysta trzydzieści godzin, czyli prawie osiemnaście dni ciągiem. Jak nie macie co robić, to już wiecie, jak można spędzić najbliższe dni. Złapany przez Asha Noctowl był pierwszym shiny Pokemonem ukazanym w anime. W mandze Pokémon zespół R dokonał fuzji trzech legendarnych Pokemonów. Chodzi oczywiście o Articuno, Zapdosa i Moltresa. Powstały twór został nazwany Zapmolcuno. Koreańska wersja Pokémon Heart Gold i Soul Silver różni się od innych wersji nieznacznym szczegółem. Chodzi o sprite i nazwę mędrca. W koreańskiej wersji został nazwany Ascetą. Usunięto też różaniec, a dodano zamiast niego czerwoną szarfę. Zmiany te wprowadzono z powodu różnic religijnych. Wpis w Pokédexie informuje, że Arbok może mieć różne wzory, jednak nie każdy wie, że wzory te zmieniały się także na przestrzeni gier, a nie tylko w teorii. Zygarde jest Pokemonem posiadającym największą ilość sygnaturowych ruchów, czyli takich, które kojarzone są tylko z nim. Posiada on aż cztery takie ataki. Należą do nich Lance Ruff, Core Enforcer, Thousand Arrow oraz Thousand Waves. Speedrunnerzy podczas przechodzenia Pokémon Emerald wybierają postać May zamiast Brendana. Jest to spowodowane tym, iż May jako rywalka więcej mówi niż Brendan, co spowodowałoby, iż rozgrywka wydłużyłaby się o kilka drogocennych dla nich sekund. Czy to uszczypliwość twórców w kierunku kobiet? Ciężko stwierdzić. Arena Trap to interesująca abilitka, która uniemożliwia ucieczkę podczas walki. Odporne na nią są oczywiście Pokemony latające oraz lewitujące, czyli te nie dotykające ziemi. Nie każdy jednak wie, że od szóstej generacji nie działa ona również na duchy, które mogą bez problemu uciec w każdej chwili. Twórcy Pokémon zawsze traktowali typ latający jako dodatek do pierwszorzędowego typu Pokémona. Zmieniło się to dopiero od piątej generacji, w której Tornadus był Pokémonem czysto latającym. Natomiast w regionie Kalos Noibat i Noivern posiadały podstawowy typ latający, a Smoczy był tylko drugorzędnym typem. Całe życie byłem przekonany, że Brendan nosi zieloną opaskę i posiada białe włosy. Okazuje się jednak, że nosi on czapkę o białym kolorze, a jego prawdziwe włosy mają kolor brązowy. Starszy pan blokujący drogę do lasu Viridian w początkowym etapie gry był pierwotnie pijany. Grając w Pokémon Fire Red, kobieta, która jest prawdopodobnie jego córką, informuje nas, że nie wypił jeszcze swojej kawy, dlatego leży na ziemi. Jednak w japońskich wersjach podstawowych gier on sam mówi, że jest pijany. W nowszych grach wprowadzono po prostu większy family friendly content. W serii Pokémon Mystery Dungeon pojawia się fioletowy Kecleon. Nie jest on jednak shiny Pokémonem, bowiem shiny Kecleon różni się od zwykłej wersji tylko kolorem paska na brzuchu. Co ciekawe, taki Kecleon pojawia się również w anime. Nie wyjaśniono jednak, skąd wziął się jego nietypowy kolor. Próbując zdobyć tytuł czempiona, w remake'ach trzeciej generacji przyjdzie nam stoczyć walkę z Phoebe, mistrzynią duchowych Pokémonów. Za nią znajduje się puste krzesło, jednak na ułamek sekundy podczas rozpoczynania walki pojawia się na tym krześle dziewczynka. Później jej już nie zobaczymy. Spearowy prawdopodobnie nie rozróżniają kolorów. W jednym z odcinków anime, w którym Spearow atakował Asha i Pikachu, widzimy obraz z jego perspektywy i wszystko było czarno-białe. Cyrus, czyli główny antagonista gier Pokémon z czwartej generacji, Ma zaledwie dwadzieścia sześć lat. Nie wiem jak wy, ale dla mnie zawsze wyglądał na minimum czterdzieści. Prawdopodobnie jedynym powodem, dla którego alolański Exeggutor posiada smoczy typ, jest odniesienie do pochodzenia drzewa, które przypomina. Mowa tutaj o dracenie smoczej. Arceus jest znany jako alfa Pokémon, co zapewne jest nawiązaniem do alfy i omegi, gdzie alfa oznacza początek. Ponadto w Pokémon Legends Arceus walczymy z alfa Pokémonami, a ich nazwa wskazuje, że posiadają swe zwiększone moce właśnie od Arceusa. Pokémon Omega Ruby i Alpha Sapphire tworzą skrót ORAS, którym gracze często się posługują. Co ciekawe, skrót ten przetłumaczony z litewskiego na angielski oznacza pogodę, co świetnie pasuje do fabuły gier z trzeciej generacji. Przypadek? Nie sądzę. Weedle jest jedynym znanym Pokémonem, który nie uczy się ataku o typie normalnym. W obserwatorium w regionie Alola można spotkać Magnetona, który wypowiada kwestię Bup, bi, bup, bi, bup, bup, bi, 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 bup, bi, bup, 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 bi, co w przetłumaczeniu z języka Morsa oznacza Alola. No, to już tyle na dzisiaj. Jeśli dotrwaliście do tego momentu i jeszcze nie strzeliliście lajka, to teraz możecie to zrobić. Ja się natomiast będę już żegnał, a na koniec zaproszę Was na inne moje materiały. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia.